Możliwość prowadzenia działalności gospodarczej przez fundację rodzinną od początku budziła wiele wątpliwości. Z jednej strony wskazywano bowiem, że specyfika fundacji rodzinnej oraz cele, które ma ona realizować, nakazują separować jej majątek od ryzyk, z którymi bez wątpienia związane jest prowadzenie działalności gospodarczej. Z drugiej strony podkreślano natomiast, że z uwagi na rodzaj majątku, jaki jest wnoszony do fundacji rodzinnej, na przykład nieruchomości o charakterze komercyjnym, czasem prowadzenie działalności o charakterze zarobkowym jest po prostu niezbędne. Ustawa o fundacji rodzinnej przyjmuje tak zwany model pośredni, który zakłada, że co do zasady fundacja rodzinna nie może prowadzić działalności gospodarczej, chyba że jest ona związana z jednym z przypadków ściśle wskazanych w ustawie o fundacji. Ustawa o fundacji rodzinnej wskazuje bowiem konkretne przypadki, w których fundacja rodzinna może prowadzić działalność gospodarczą. Należą do nich w szczególności zbywanie mienia, chyba że mienie to zostało nabyte wyłącznie w celu jego dalszego zbycia, przystępowanie do spółek handlowych, funduszy inwestycyjnych, spółdzielni czy też podmiotów o podobnym charakterze, zbywanie i nabywanie papierów wartościowych, instrumentów pochodnych i praw o podobnym charakterze, dzierżawa, najem czy też oddawanie do korzystania pod innym tytułem mienia należącego do fundacji rodzinnej, a także udzielanie pożyczek spółkom, w których fundacja rodzinna jest wspólnikiem lub beneficjentem fundacji. W praktyce oznacza to, że fundacja rodzinna może prowadzić działalność gospodarczą w bardzo ograniczonym zakresie, co czyni ją tak zwanym pasywnym inwestorem. Co szczególnie istotne, jeżeli fundacja rodzinna prowadzić będzie działalność w zakresie, który nie dotyczy jednego z przypadków wymienionych w ustawie o fundacji rodzinnych, działalność taka opodatkowana będzie podatkiem dochodowym od osób prawnych w stawce dwudziestu pięciu procent. Jest to sankcja, która ma na celu zapobieganie nadużyciom w zakresie naruszania ogólnej zasady zakazu prowadzenia działalności gospodarczej przez fundację rodzinną. Na zakończenie warto omówić konsekwencje, jakie niesie za sobą nabycie przez fundację rodzinną przedsiębiorstwa prowadzonego w formie jednoosobowej działalności gospodarczej. Wprawdzie ustawa o fundacji rodzinnej nie zakazuje nabywania przez fundację rodzinną przedsiębiorstwa osoby fizycznej, jednakże ograniczenia w prowadzeniu działalności gospodarczej powodują, że może ono funkcjonować jedynie w przypadkach wskazanych w ustawie.
Dlatego, aby zapewnić dalsze funkcjonowanie przedsiębiorstwa, fundacja rodzinna powinna wnieść aportem, sprzedać lub wydzierżawić do spółki. Aby zachować ciągłość przedsiębiorstwa i nie narażać go na negatywne konsekwencje związane z czasowym przestojem w działaniu, warto zatem rozważyć dokonanie tych kroków jeszcze przed przeniesieniem przedsiębiorstwa do fundacji rodzinnej, a przedmiotem wkładu do fundacji rodzinnej uczynić nie przedsiębiorstwo, a udziały lub akcje w spółce, która to przedsiębiorstwo nabędzie.